Witam wszystkich, tutaj znowu Byku. A to jest rozstrzygnięcie konkursu Dota 2. Mam tutaj, no dużo właśnie zgłosiło, to jest 16 ników. Spisałem już sobie wszystkie, ponumerowałem i teraz na takiej ładnej stronce sobie wylosujemy. Cyk, od jedynki do 16, do 16. Pierwszy numer 8, to jest 21Legionista, gratuluję. Ja jakoś zaznaczę, jest tylko jeszcze nie wiem jak. Dobra. Win. Kolejny numerek to jest 10. To jest Maciek Wondko, gratuluję. I kolejny numerek to jest 2, to jest Jan Kowalski. Gratuluję. I teraz tak, z osobami, które wygrały, to sobie może zaraz je tutaj ładnie. Cyk, cyk, cyk. O, z tymi osobami spróbuję się skontaktować. Chodzi mi dokładnie o podanie swojego maila, na który zostanie wysłany giftcode do Doty dwójki. No i co? To było na wszystko. Gratuluję jeszcze raz zwycięzcom. Mam nadzieję, że konkurs się spodobał. Postaram się robić jak najwięcej takich konkursów. Znaczy konkurs, no w sumie nie konkurs, tylko takie bardziej losowanie, no ale... No i dzięki, że oglądaliście. Do zobaczenia. Trzymajcie się.